Księżu biskupowi Piotrowi Liberze za zaproszenie na dzisiejszą wspólną modlitwę. Pozdrawiam biskupa Romana, licznych kapłanów i osoby życia konsekrowanego, dziękując im za obecność i szczególnie pozdrawiam diecezjan, wiernych parafii katedralnej, przedstawicieli władz i wszystkich dziś tu zebranych. Modlę się w intencjach, które nosicie w sercu za was, za wasze rodziny, za dzieci i młodzież, za chorych i podeszłych wiekiem, za przeżywających różne trudności w pracy i życiu osobistym. Inspirujące jest poznanie początków tej uroczystości liturgicznej. Wprowadzenie tego święta w kalendarz kościelny przepisywane, przepisywane jest kobiecie, belgijskiej siostrze Julianie z Liège, mnisze, mniszce Augustyniance, która żyła w pierwszej połowie trzynastego wieku. Jako młoda osoba miała mieć wizję Kościoła, widzianego w symbolu księżyca w pełni, ale z czarną plamą, która z kolei miała oznaczać brak święta Najświętszego Sakramentu. Trochę później miała mieć wizję samego Chrystusa, który prosił ją, aby podjęła zabiegi na rzecz ustanowienia tego święta w celu ożywienia wiary członków Kościoła. Siostra Juliania musiała być silną i wpływową kobietą, bo zaledwie po pięćdziesięciu latach uroczystość ciała i krwi Pańskiej została umieszczona w kalendarzu Kościoła powszechnego. Miała ona odnawiać podziw i wdzięczność wiernych dla Jezusa, który w ten prosty, niepozorny i skromny sposób zechciał zostać realnie wśród nas, zamieszkać w naszych dom, domostwach, być zawsze do naszej dyspozycji.
W życiu chrześcijanina być może nie ma nic bardziej utartego, rutynowego, jak niedzielna, może nawet codzienna msza święta. Zawsze te same obrzędy, te same formuły. Siadamy, wstajemy, klękamy. W tych samych momentach liturgii przyzwyczajenie jest największym wrogiem podziwu. A podziw, zachwyt, zadziwienie są niezastąpione, jeśli chcemy zrozumieć tajemnicę, gdy chcemy, chcemy uświadomić sobie, jakim jest dla nas skarbem codzienna obecność Jezusa wśród nas. Jeśli nasza adoracja Jezusa w eucharystycznej ofierze ołtarza czy obecnego w tabernakulum ma być prawdziwa, musimy tę podstawę adoracji przenieść także poza Kościół, w nasze życie codzienne. Musimy przeżywać nasze zwyczajne, codzienne życie w, w obecności Boga żywego. W Kościele klękamy w modlitewnej powadze przed Jezusem Eucharystycznym, adorujemy Go i kontemplujemy. Poza świątynią klękajmy przed Bogiem żywym i adorujmy Go. A ta adoracja polega na tym, że będziemy starali się żyć według wartości, kryteriów, które On nam postawił. Ilekroć konfrontujemy wypowiadane przez nas słowa i nasze działania z prawdą, dobrem i pięknem, które On nam obawił, objawiał, objawił, wtedy adorujemy Go w naszym codziennym życiu. Gdy w czasie przeistoczenia celebrans mówi: to jest ciało moje, Jezus nie tylko przemienia chleb w swoje ciało, ale też czyni nas wszystkich jednym ciałem. To jest znak wielkiej nadziei. Bo Chrystus wkracza w nasze życie osobiste, w nasze rodziny, w, w społeczność, w której żyjemy.
I to On sam burzy, burzy mury podziałów, podejrzliwości, urazów, konfliktów, które pojawia, pojawiają się w naszym życiu osobistym i społecznym. To jest też, też lekcja pokory i realizmu. Nie wystarczy nasz osobisty wysiłek, nasze osobiste i wspólnotowe zaangażowanie, aby zbudować pokój. To Jezus, bazując na naszym działaniu i współdziałaniu, jest budowniczym pokoju. Codziennie chodzenie na mszę niedzielną i przyjmowanie Komunii Świętej to nie tylko wypełnienie przykazania kościelnego. Wspominanie i celebrowanie spożywania przez Jezusa ostatniej wieczerzy nie wystarcza. Trzeba także iść za wewnętrznym przez, za wewnętrznym głosem Ducha Świętego, który skłania nas do przyjęcia myśli i postaw Jezusa. Nie możemy iść do komunii, gdy zdajemy sobie sprawę, że naszym osobistym życiem kieruje pożądanie i chciwość, które przesłaniają nam możliwość widzenia Boga w innych ludziach. Gdy zdajemy sobie sprawę, że w naszym życiu jest obecna przemoc, przemoc względem kogokolwiek. I to jakakolwiek forma przemocy. Przemocy domowej, przemocy w pracy, między najbliższymi czy nieznajomymi, przemocy między kolegami z pracy czy szkoły, a zwłaszcza przemoc wobec bezbronnych dzieci, osób w podeszłym wieku, wieku, kobiet. Przyjmowanie Komunii Świętej zobowiązuje nas przede wszystkim do odrzucenia każdej formy przemocy. Choćby dlatego, że przed udzielaniem komunii kapłan mówi podczas mszy świętej: oto baranek Boży. Baranek, symbol łagodności. Łagodności, która nie jest jednak pozbawiona siły.
Rzeczywiście Baranek Boży to Jezus, który bierze na siebie człowiecze grzechy, nasze grzechy i staje się dla nas lekarstwem, które potrafi uzdrowić z każdego przejawu ludzkiej agresji, przemocy. Dziś przeżywamy Eucharystię nie w wieczerniku, jak kiedyś apostołowie. Dziś przeżywamy Eucharystię w radości publicznych procesji. Ale przecież też, jak apostołowie, mamy swoje lęki. Ktoś z nas jest chory i ma lęk przed cierpieniem i lęk, że żebranie mu środków na leczenie. Inni są dręczeni przez samotność. Jeszcze inni boją się, bo nie mają pracy i czują się z tego powodu upokorzeni i nieużyteczni. Inni znowu czują strach, bo ich serca są pełne żalu, może nawet nienawiści w stosunku do bliźnich i nie wiedzą, jak od tych uczuć się uwolnić. Jeszcze inni boją się o przyszłość swoją i swoich rodzin. Jezus znalazł bardzo prosty, dyskretny sposób realnego przebywania z nami i wśród nas. Z, z wszystkimi naszymi lękami i brakami, o których czasami tylko my sami wiemy. To jest małe tabernakulum w kościele oraz postacie chleba i wina. Uczynił tak, bo chce być dostępny, otwarty, zawsze gotowy do rozmowy. Sami to wyczuwamy, wchodząc do jakiegoś kościoła i patrząc na czerwoną lampkę przy tabernakulum. Wybrał taki dyskretny i prosty sposób pozostawania z nami, bo On pozwala mu być obecnym i żyć w każdym najmniejszym nawet zakątku miasta i wioski.
I przypomina nam każdego dnia, że tym, co prawdziwie ważne w życiu ziemskim, to jest umiejętność realizowania w nas, w naszych rodzinach i środowiskach i w całym społeczeństwie obrazu i podobieństwa do Boga. Amen.